Sony znajduje najgłupsze w dziejach wytłumaczenie na wysokie ceny gier na PS4 w PlayStation Store, Xboxa One można naprawić waląc w niego po staropolsku, a trademarki Shenmue 3 i nowego Fallouta okazują się być fałszywe. To wszystko i jeszcze więcej już teraz w okraszonym next-genowym pyłem 30. gościu niedzielnym, w którym jak zwykle wita was Piotrek Modzelewski.
Voodoo wow, my ass is ready tonight. So rape it, I won't put up a fight. I'm delicious to fuck. Oh, on a man's dick I'll suck. Woody woo, mark my name is Rape. For goodness sake, I'll rape.
Sprawy wracają do swojego właściwego porządku, więc zaczynamy od Sony, ale nawet mimo tego, że koło mojego telewizora stoi już ich Next Gen, w którym zdążyłem się zresztą zakochać i którego unboxing możecie obejrzeć na YouTube'owym kanale PPE, nie będzie wcierania w nich ciepłego świńskiego tłuszczu, bo przeginają z cenami na PlayStation Store. To znaczy, nie jest to jakakolwiek nowość, wszak ceny gier na tej platformie cyfrowej dystrybucji nie zachwycają nigdy poza wyprzedażami, ale przy okazji startu PS4 pojechali po bandzie jak mało kto. 299, 279 i 264 zł za wersję do ściągnięcia to zdziebko dużo, szczególnie jeśli do takiego kosztującego wspomniane już 264 zł Killzone Shadowfall doliczymy jeszcze Season Passa za 83 zł. Fergal Gara, ktoś bardzo ważny w brytyjskim oddziale Sony, powiedział, że jednym z głównych powodów dla takiego stanu rzeczy jest chęć, by nie robić konkurencji pudełkowym wersjom gier. Jak przeczytałem to pierwszy raz, wymierzyłem sobie soczystego facepalma, tym bardziej, że pan Gara dalej tłumaczy, że kiedy kurz już opadnie, spodziewa się, że ceny gier na store będą porównywalne z tymi, jakie można zobaczyć w sklepach. Okej, po kolei. Cyfrowa dystrybucja ma chyba rosnąć w siłę, a biorąc pod uwagę fakt, że nie trzeba płacić za płytę, okładkę, pudełko i przewożenie produktu do sklepu, ceny powinny być niższe. Jasne, rozumiem, że nikt point blank nie przyzna, chcemy się nachapać, ale tłumaczenie się w ten sposób to jednak lekka przesada. Lekka na zasadzie typowego brytyjskiego niedopowiedzenia. Oczywiście nie cała wina leży po stronie Sony, a jeden z wydawców, mianowicie EA, nieco się zlitował i obniżył ceny swoich gier z 304 na 279 zł. No po prostu promocja wprost miażdży. Drive Club miał się pojawić na premierę PlayStation 4, ba, miała być nawet specjalna edycja dla plusowiczów, ale niestety na ostatniej prostej napotkał ścianę zwaną rzeczywistość i gra trafi do sprzedaży dopiero na początku przyszłego roku. Nie przeszkadza to jednak twórcom w karmieniu nas urywkami gameplayu mającymi po 10-13 sekund, filmiki te jednak są zbyt krótkie, by statystyczny leń je oglądał. Z pomocą śpieszy jednak jakaś dobra YouTube'owa dusza, która zmontowała kilka skrawków w zgrabny, trwający nieco ponad minutę klip.
Co prawda to tylko 720p, ale i tak można się popatrzeć na cudownie wyglądające chmury, czy miażdżąco fajny fragment trasy z Norwegii. PlayStation 4 wystartowało w Europie i jeśli macie na Facebooku znajomych z tymi konsolami, wasz feed pewnie kipi od screenów i innych informacji wrzucanych przez graczy, ale na tym nie koniec. Sony zorganizowało konkurs First to Greatness, który opiera się właśnie o możliwość dzielenia się klipami, jaka jest zaszyta w PS4. Na stronie konkursu są 64 wyzwania, które można ukończyć w grach i nagrać przy okazji ich realizacji klipy, a następnie specjalnie wybrana komisja, zapewne złożona z konserwatorów powierzchni płaskich z siedziby Sony, wybierze te najlepsze, zaś ktoś bardziej wykwalifikowany umieści część z nich na nowych trailerach i wrzuci ksywki graczy na witrynę First to Greatness. Inicjatywa cokolwiek fajna, ale wątpię, żeby komuś tak na dobrą sprawę chciało się przebijać przez 3,5 tysiąca godzin gameplayu, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. W ramach szybkiej piguły wspomnijmy o paru sprawach. Po pierwsze, zapowiedź nowego Siren na PlayStation 4 okazała się być jednym wielkim nieporozumieniem. Całe zamieszanie wzięło się stąd, że rumuński oddział PlayStation wydał oświadczenie prasowe, w którym wymienione zostały różne gry tworzone na PS4, m.in. wspomniane już Siren. W internetach oczywiście zawrzało, twórca serii sam zaprzeczył tym informacjom, a koniec końców wyszło na jaw, że Siren to po prostu nazwa kodowa Rhyme. Trochę szkoda, bo tak na dobrą sprawę fajnie byłoby dostać grę, która wywoływałaby nieprzyjemny wręcz strach, ale na to najwyraźniej jeszcze będziemy musieli poczekać. Na koniec piguły szybka wzmianka o tym, że Crash i prawa do marki zostały jednak w rękach Activision i obserwując entuzjastyczną reakcję graczy na plotki, wydawca zastanawia się, w jaki sposób najlepiej wskrzesić serię. Czas pokaże, co z tego wyjdzie. Osobiście widzę dwa dobre wyjścia z sytuacji. Po pierwsze, Sony daje im wór z napisem Wielki Worek Pieniędzy, zbiera swoją ekipę i wydaje dobrą platformówkę ekskluzywnie na PlayStation, albo też same Activision hamuje swoje zapędy do przekombinowania i robi taką samą dobrą platformówkę, nie wciskając Crashowi psa, który niszczy helikoptery, i wypuszcza ją na więcej platform. Fin. Zanim przejdziemy do części poświęconej Microsoftowi, pora na Gran Turismo 6. Po pierwsze, do sieci wyciekła lista trofeów i wyjątkowo można ją przeczytać, bo nie zawiera spoilerów, szok, wiem. Co więcej, zawiera duplikaty pucharków z Gran Turismo 5. Niektóre polegają na tym samym, ale mają zmienioną chociaż nazwę, inne zaś to dokładne, bezczelne i bezpardonowe Ctrl-C, Ctrl-V. Moc. Polyphony, naprawdę cudowny pomysł i wielki wysiłek. Nie zmienia to jednak faktu, że GT6 dostaje przy okazji jedną z fajniejszych kampanii marketingowych. Sony chce się dowiedzieć, co było iskrą zapalającą pasję do samochodów w każdym z nas, podpierając się przykładem Mario Andrettiego i ukazując jego historię w trzyczęściowym dokumencie. Jeśli więc, podobnie jak ja, macie na punkcie czterech kółek solidnego pierdolca i widzicie w aucie coś więcej niż środek transportu zabierający was z punktu A do punktu B, to polecam wam obejrzenie tych filmów, są dostępne na YouTubie.
Jak dobrze wiemy, w Xboxach One występuje czasami problem z napędami, które niekoniecznie mają ochotę czytać płyty, a przy okazji przyjmowania ich burczą jak niezadowolona kasjerka z supermarketu, której śmiałeś dać wyjęte z bankomatu, jej zdaniem za grube pieniądze. Okazuje się, że potrzeba matką wynalazku, w tym konkretnym wypadku zaś wynaleziony został sposób na nakłonienie napędu do współpracy. Tydzień temu wspominałem, że Game Support zaleca wywalenie Xboxa One do góry nogami, ale ich rada nie była kompletna, bowiem należało jeszcze nowemu klockowi zdrowo przywalić. Podobno sprawcą całego zamieszania jest niedopasowana zębatka, a puknięcie konsoli powoduje, że wchodzi ona na swoje miejsce, przynajmniej wydaje się tak po obejrzeniu filmików demonstrujących, jak metoda działa. Niestety na napędzie problemy z użytkowaniem Xboxa One się nie kończą, bo Kotaku postanowiło porównać czasy instalowania się gier na dysku konsol Microsoftu i Sony i powiedzmy sobie wprost, że wyniki Xboxa nie zachwycają. Assassin's Creed na PS4 uruchamia się po 42 sekundach, na Xboxie One zajmuje mu to zaś 5 minut i 50 sekund bez pobierania i instalacji update'u, z update'em zaś mamy wynik 7 minut 2 sekundy. W wypadku wszystkich przetestowanych gier jest wyraźna, jeśli nie miażdżąca przewaga na korzyść PS4 i tak, ja również jestem w szoku w paru wypadkach. Need for Speed Rivals to 9 minut 25 sekund dla Xboxa One i 32 sekundy dla PS4, Just Dance to 8 minut 48 sekund dla X1 i 45 sekund dla PS4, NBA Live to 16 minut i 26 sekund dla konsoli MS, 35 sekund dla Sony, FIFA 14 to ponownie 16 minut i 6 sekund dla Xboxa i 34 sekundy dla PS4, Madden zaś 9 minut 38 sekund dla Xa i 38 sekund dla PS4. Matko Bosko. A tyle czekania oferuje wam konsola, która w porównaniu do PS4 jest o $90 droższa w produkcji. Co prawda $75 to koszt Kinecta, najdroższy z całego zestawu jest procesor, a Microsoft i tak oszczędza na ramie, ale nie zmienia to faktu, że ogólnie nowy X jest droższy w produkcji niż jego konkurencja. Microsoft zaliczył już jeden zwrot o 180 stopni w kwestii polityki na konsoli, teraz przyszła pora na drugi, nieco mniejszy, odbywający się w Turn 10, czyli u dewelopera piątej Forzy. Okazuje się, że przez fora dyskusyjne przetoczył się shitstorm o takiej amplitudzie, że będą spore zmiany w systemie mikrotransakcji. Po pierwsze, od piątku wszystkie samochody miały być przecenione o 50%, osoby, które zakupiły różne paczki samochodów, otrzymają rekompensatę w postaci dodatkowych aut, a same wypłaty w Forza Rewards mają być o wiele wyższe. Jak więc widać, można, teraz tylko trzeba zebrać legion ludzi i iść na ich fora, ukrzyżować parę osób, by wymusić na Turn 10 ruszenie dupska i zaimplementowanie cyklu dnia i nocy, zmiennych warunków pogodowych oraz wyścigów długodystansowych. Wtedy następna Forza będzie naprawdę miażdżącą grą.
Microsoftową pigułę zaczynamy od wypowiedzi Phila Spencera, który nie może zagwarantować tego, że marka Gears of War pozostanie ekskluzywna dla Xboxa, ponieważ należy ona do Epic Games i to oni postanowią, co się z nią dalej stanie. Spencer przyznał, że osobiście uwielbia gry z tej serii i bardzo by chciał, żeby została na ich konsoli, jednak nie ma większego wpływu na decyzję Epic. Osobiście nie wiem, co o tym sądzić, bo o ile przy pierwszych i drugich Gearsach dobrze się bawiłem, wrzeszcząc na siebie z kumplem przez headset różnymi głosami, coś w stylu linijek Who wants toast? Look at all that juice! I bliżej niemożliwym do zartykułowania bre, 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 wydawanym przy bieganiu i waleniu z Lancera, to trójka już taka fajna nie była, o Judgment zaś się nie wypowiadam, bo i nie grałem. Jakiś czas temu Mark Rein sugerował Adamowi Boyes i Shu Yoshidzie, że powinni zagrać w Gearsy, co wiele osób potraktowało jako preludium do zapowiedzi nowej odsłony marki na PS4. Czas pokaże, jak się sytuacja rozwinie, zobaczymy, co obaj producenci konsol pokażą na zbliżającej się gali VGX. Skoro jesteśmy w temacie Gears of War, to wypada nam pomknąć, że pierwsza część serii będzie dostępna w programie Games with Gold od 1 do 15 grudnia, a następnie jej miejsce zajmie Shoot Many Robots. Jeśli jeszcze nie graliście w Gearsy, to gratuluję przetrwania wielu lat w jakiejś jaskini, sporo was ominęło, ta promocja jest właśnie dla was. Szkoda tylko, że Microsoft zapomina o ludziach, którzy faktycznie używali Xboxa 360 do gier. W minionym tygodniu ujawniona została także szalenie nieprecyzyjna, przybliżona data premiery Sunset Overdrive, a więc ekskluzywnej dla Xboxa One gry od Insomniac Games, będącej czymś a la Overstrike przed przemianowaniem na Fuse, z tym, że w sandboxowej konwencji. Jak już mówiłem, data nie jest precyzyjna, bo została określona na rok 2014, ale wiemy póki co tylko tyle. Na zakończenie działu Microsoftu pojawia się jeszcze Quantum Break, które będzie korzystało z systemu Digital Molecular Matter. Przekładając to na język nieco bardziej zrozumiały, mamy do czynienia z systemem zaprojektowanym do jak najlepszego odwzorowywania w grze zniszczenia, systemem, który, cytuję, jest w stanie adekwatnie ukazać bazującą na pęknięciach deformację symulującą fizyczne właściwości każdego materiału. To znaczy, tak przynajmniej twierdzi firma odpowiedzialna za ten system DMM, a więc Pixelux Entertainment, chwaląca się, że system został już wykorzystany w ponad 20 filmach, reklamach, a nawet serialach telewizyjnych. Jeśli destrukcja w nowej grze Remedy ma rzeczywiście stanowić tak ważny element, jak się do tej pory wydaje, to dobrze, że zainwestowali w coś porządnego i mam nadzieję, że efekty działania tego systemu będą wywoływały niemały szczękopad.
Father!
Znaki handlowe Shenmue 3 i Fallout 4 są fałszywe. Okazuje się, że OHIM, a więc Office of Harmonization for the Internal Markets, zajmujący się sprawami znaków handlowych, zdyskredytowało obydwa jako fałszywe, najpewniej złożone przez osoby prywatne. Ich pojawienie się online, od czego zaczęła się tak na dobrą sprawę cała ta burza, to po prostu cecha systemu stosowanego w instytucji, który publikuje wszystkie, w tym także jeszcze nierozpatrzone aplikacje. Podobny los spotkał zresztą trademark Half-Life'a 3 z października bieżącego roku.
O ile na Fallouta 4 możemy czekać, mając sporą pewność, że gra się pojawi, to na Shenmue 3 bym już nie liczył. Seria została przecież skasowana przez Sega 10 lat temu, a jako powód takiej decyzji podana została słaba sprzedaż. Star Wars 1313, po którym płakać będę jeszcze bardzo, bardzo długo, zostało skasowane, ale zapewne nie oznacza to końca świata. Kanadyjski oddział EA dłubie nad czymś z uniwersum George'a Lucasa i chce rekrutować nowych ludzi, konkretnie rzecz biorąc, szukają osób do pracy nad dużym projektem na next geny opartym o otwarty świat. Możemy się tylko domyślać, o co tak w zasadzie chodzi, ale wydaje mi się, że gdybanie w kierunku współpracy między Visceral Games a EA Canada jest dobrym posunięciem. Ci pierwsi jakiś czas temu ogłosili pracę nad grą z serii Star Wars, a EA potwierdziło, że projekt jest na tyle duży, że jedno studio pewnie nie podoła. Nie wiem tylko, czego u diabła specy od Dead Space chcą od ludzi tworzących FIFA i inne temu podobne gry, ale cóż, jeśli efekt końcowy będzie dobry, to kogo to obchodzi? Jakub Szamałek, człowiek odpowiedzialny za fabułę trzeciego Wiedźmina, wyznał mediom, dlaczego nowa część przygód Geralta nie pojawi się na Xboxie 360 i PS3 i okazuje się, że powód jest banalny. Za wysokie progi na current-genowe zaliazingowane nogi. W wywiadzie dla Connected Digital World powiedział, cytuję: "Obawiam się, że gra, którą tworzymy, jest po prostu zbyt wielka, ma zbyt wiele detali, by produkować ją na obecną generację konsol. Nie chcemy poświęcać jakości gry kosztem jej rozmiaru, dlatego też jesteśmy bardzo podekscytowani, że nasze prace nad Wiedźminem 3 zbiegły się w czasie z nową generacją, ponieważ wreszcie możemy stworzyć świat tak duży, jak chcieliśmy, jednocześnie nie rezygnując z dbałości o detale tak dużej jak w Wiedźminie 2. Świat trzeciego Wiedźmina będzie równie piękny i równie dokładnie wykonany co ten z drugiej części przygód Geralta." Koniec cytatu. I chyba tak na dobrą sprawę nic więcej nie trzeba dodawać. Mam nadzieję, że trzeci Wiedźmin będzie jedną z tych gier, które urywają łeb na wysokości pasa, nie tylko pod kątem grafiki czy designu, ale przede wszystkim pod kątem fabularnym. Trzymamy kciuki za polską produkcję, która ma trafić na nasze konsole już w przyszłym roku. To już wszystko w 30. gościu niedzielnym. Ci z was, którzy mają radość z posiadania nowej konsoli, niechaj nie marnują już więcej czasu i wracają do zabawy z padem w łapie, a my dziękujemy serdecznie za uwagę i na sam koniec pragniemy przypomnieć, że do kiosków trafił już 196 numer psx Extreme, w którym m.in. możecie przeczytać test PS4. Zachęcamy do wysypania pieniędzy dla redakcji, bo wtedy będą mogli wysypać więcej dla nas, dla gościa niedzielnego i wszyscy będą szczęśliwi. Tymczasem trzymajcie się, cześć, miłego grania.